Drodzy przyjaciele, Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas. Czas spotkań w gronie rodziny, przyjaciół i znajomych. W tym szczególnym czasie życzę Wam wiary, nadziei i miłości, która bije z betlejemskiego żłóbka. Niech nowonarodzony Chrystus błogosławi Wam na każdy dzień. W polskiej tradycji przy wigilijnym stole łamiemy się opłatkiem. Dzieląc się nim, dzielimy się dobrem, serdecznością. Przełamujemy wszystko, co nas dzieli.
Uh, we are not celebrating publicly Christmas, uh, unfortunately. We are celebrating within our families to convey the love and joy of Christmas within the houses and in our churches.
ومن عوايدنا بس نروح نحتفل أنا والعائلة بالبيت، نرجع على قداس نص نحضره، من بعد قداس نص نيجي بنستقبل المولود طفل يسوع.
Це сімейне свято, коли можна зібратися, коли можна в гості позвати своїх хрещених. І ну, це дуже приємне таке родинне свято.
We wish a wonderful and a very Merry Christmas, and may they feel peace within them and their families.
Życzę wszystkim, aby podczas tych świąt spędzili miło w rodzinnym gronie wśród najbliższych przyjaciół, sąsiadów te święta.
І бажаємо вам гарних свят, хай радість сповнює ваші серця.
Merry Christmas.
وبعيدكم عيد ميلاد مجيد.
Wszystkiego najlepszego.
З Різдвом вас!
Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.